Kochani, kochani, właśnie Marek wyciąga lodówkę,
Nie lodówka.
a nie ten, nie na, nie na W Z, nie, to jest taka lodówka.
Kuler. U?
Słuchajcie, mamy teraz taki wewnętrzny żart. Wewnętrzny żart w naszym domu, więc nawet jak zacznę to tłumaczyć, to i tak nie zrozumiecie. I Marek go cały czas teraz powtarza, no ale dobra. Chodzi o to, że kupiliśmy taką lodówkę na wina, no generalnie na różne alkohole i na takie małe mm, napoje. Typu puszki, butelki też mogą być.
W sensie na te, na puszki. Butelki chyba nie, wiesz?
No, mi się wydaje, że chyba cokolwiek.
Na leżaka ewentualnie.
Albo jak wiesz, wyjmiesz jedną z półek.
Albo jak wyjmiesz ten, no.
I ta lodówka będzie szła do nas do spiżarki. Będzie w jednym fajnym, będzie w jednym miejscu, gdzie ona będzie stała obok szafek. Jak będzie projekt spiżarki, to będziecie ją widzieli, gdzie ona jest. Dobra, a my teraz idziemy montować dalej łóżko.
Tak, ale najpierw musisz wyjechać swoim samochodem, żebym ja mógł podjechać swoim, bo musimy jeszcze wyładować panele na ten, na przerobienie wspaniałej szafki.
Okej. No dobrze, kochani, w końcu Wam pokażę, jak wygląda łóżko w sypialni, że tak mniej więcej, i będziemy je jeszcze dzisiaj składać. Mam nadzieję, że uda nam się skończyć to łóżko, jeśli nie, no to pewnie będziemy to robić jutro, e, bo też Marek ma już mało czasu, e, tak naprawdę, bo za niedługo będzie musiał jechać e, z Kacperkiem do domu, bo oni mają dzisiaj trening e, futbolu amerykańskiego, co zresztą e, widzicie po moim Instagramie. W sumie więcej tam pokazuję relacji niż tutaj, ale tak Kacper zaczął jakby drugi e, sezon e, w swoim klubie. W sumie to Kacper chodzi do dwóch klubów i, i w tym pierwszym już kończy zajęcia w przyszły weekend, a teraz właśnie zaczął w kolejnym i w tym drugim ma dużo fajniej, bo tych zajęć ma aż cztery razy w tygodniu, więc to jest fajne i Marek też widzi lepsze postępy właśnie w tamtym klubie, są dużo fajniejsi trenerzy, też jest fajniejszy klimat zajęć. No i też w miejscu, w którym są prowadzone zajęcia, czyli na boisku na zewnątrz, jest jakaś, nie wiem, Lepszy jest klimat. Jest chłodniej, jest przyjemniej. Tam, gdzie ja jeździłam ostatnim razem z Kacprem na treningi, jest tak zwana patelnia. Jest to normalnie na boisku szkolnym zrobione właśnie te treningi. I powiem Wam, że tam było tak gorąco. Tu oczywiście też jest gorąco, no ale nie aż tak jak, jak jest na tamtym boisku. No dobra, moi drodzy, a teraz już jestem właśnie w sypialni, więc zobaczmy, jak to się tutaj przedstawia. Najpierw Wam, kochani, pokażę podstawę łóżka. Jak ja tak na nią patrzę, to taka się wydaje <laughs> nie za duża. A to jest, żeby Wam zobrazować, to jest, to jest co, Marku? Rozmiar king.
Tak. King Kong.
Więc to jest spore łóżko. Teraz już czeka, ale musimy najpierw skończyć. No i tutaj, słuchajcie, zagłówek. Zagłówek prezentuje się tak. Jak pamiętacie, żeśmy wybierali właśnie kolor tego bukle. Nawet Wam pokazywaliśmy i pytaliśmy się, który Wam się bardziej podoba i ten beżowy Wam się bardziej spodobał. No i w sumie stwierdziliśmy, że biały będzie za biały. Jednak tu jest taka, wiecie, ciemniejsza podłoga, będzie to naprawdę ładnie pasować i będzie to takie milsze dla oka. No ten biały też, wiecie, by był fajny, na pewno by był fajny. Wybraliśmy ten kolor beżowy tego bukle. Super on wygląda, w ogóle mi się bardzo podoba, jak on w kamerze, w podglądzie wygląda. Co zawsze nie mogę pokazać Wam koloru w kamerze, ten tak tutaj teraz to super się przedstawia, e, idealnie. E, do tego też, jak widzicie, są podwieszane e, szafki nocne, no, które teraz e, są brudne, zakurzone, no bo trwają tutaj prace. One mają tylko i wyłącznie jedną szufladę. Jak widzicie, nie za dużą, ale powiem <laughs> tak, nie, nie, to są takie, wiecie, typu na leki, na książkę jakąś jedną yy, i, i to wszystko.
I wystarczy, majtek tam nie muszę wtykać. Ewentualnie na inne rzeczy.
<laughs> Marku. No i tutaj też już pan malarz nam poprawił sufit, yy, bo po prostu trzeba było przenieść światła w inne miejsce. Yy, więc już to wszystko zostało pomalowane, zalakierowane. Jak widać, nie ma w ogóle śladu.
No. Te panele to są takie, że je się wklikuje. One idą na specjalnych szynach i je się w, wczepia, prawda, w ten. No zaraz zresztą zobaczycie, bo ja będę je teraz instalował. I to w sumie idzie bardzo szybko, ale ostatni panel, ten ostatni trek będę musiał przerobić.
Aha.
E, bo muszę, muszę, muszę obciąć, prawda, ten ten i, i to trochę dłużej zajmie, dlatego mówię nie, nie wiem, czy będę w stanie to dzisiaj skończyć. Zobaczymy, no mam godzinę, no. Także Do pracy rodacy.
Marek też już, jak widzicie, poprzerabiał na kontakty. Też tutaj musiał specjalnie dziury wyciąć w tych panelach. E, tu jest akurat na pstryczek, pod spodem jest też, zobaczcie, na gniazdko. Na razie żeśmy wybrali takie najzwyklejsze e, te kontakty e, i pstryczki. Później my i tak w całym domu sobie będziemy już, ale już jak będziemy mieszkać, będziemy sobie zamawiać takie inne, mm, w innym stylu w ogóle te pstryczki i kontakty. Ale źle nie jest. Nie rzuca się to tak w oczy. O, widzicie, teraz Marek to będzie wklikiwał. Bo tam już masz chyba, tak?
Co to już mam?
To musisz jakby do tej, co już masz.
Tak.
Bo tutaj cała taka idzie szyna, jedna i druga. I to się po prostu trzeba...
Po prostu...
Po prostu bardzo łatwo, bo trzeba bardzo prosto.
Bardzo, bardzo prosto, po prostu.
Marek tutaj pyk, pyk, pyk zrobi.
No.
<laughs> Już.
No kurczę.
Jaka tu, Marku, jest wysokość
Czego?
tego zagłówka?
Dziewięć stóp.
dziewięć stóp. My właśnie chcieliśmy taki duży zagłówek i na początku Marek zamówił tych paneli tyle, ile widzicie na wysokość, ale po naszych obradach tutaj rodzinnych stwierdziliśmy, że jednak do samej góry będzie to jednak najfajniej wyglądać. E, więc taki nam się marzył, taki zagłówek do samego sufitu.
Aniu, podasz mi jeszcze jedną tą?
Fajnie. Jak puzzle, co?
No.
A tu gdzieś mam firmę. Zawsze się pytacie nas. My żeśmy to znaleźli gdzie? Na Instagramie chyba. O, tutaj macie nawet kod.
Kot?
No kod taki, żeby wejść sobie na nich. Więc tak. Tak to się przedstawia.
Do kota?
Dobra, podaj mi śrubki i ten.
O panele.
I te trzy. Albo na razie jeden, daj mi śruby najpierw.
O, a tu pamiętacie, były, dostaliśmy próbki. Oni wam wcześniej mogą wysłać próbki, żebyście sobie mogli wybrać. I baza kolorów, tkanin, e, tekstury, no zobaczcie, jest ogromna. I jest na przykład takie szare też bukle, jest też, nie, czarnego nie ma, ale...
Podaj channel mi jeden.
O, a to jest nasz kolor.
To jeden, ten, jeden, ten.
O. Tutaj był taki właśnie ten biały.
Takie coś to można by było zrobić samemu.
To jest ten beżowy.
Tylko że, tylko że teraz, jeżeli ja bym na przykład policzył swój czas i, i inne tam rzeczy, no to się okazuje, że skórka wyprawki nie jest warta.
No tak.
No ale dla ludzi, którzy, prawda, sobie lubią majsterkować,
Tak, to można samemu, ale w Polsce też macie gotowe takie panele, tylko chyba welurowe są.
to...
E, pamiętasz, nie?
O, to Angeliki ulubione.
<laughs> Tak. E, i, I też można właśnie takie gotowe właśnie kupić. Mm, nam się właśnie podobały bardzo te właśnie, jak widzicie, te bukle. Bardzo ładnie. E...
Bo my welur mieliśmy na tamtej starej i wystarczy.
Tak, tak. My mamy w łóżku, w sypialni teraz. Właśnie welurowe, a teraz tamta sypialnia jakby idzie do gościnnego pokoju, a, a tutaj będzie bukle sobie.
No.
I cała ta rama też łóżka też jest właśnie pokryta tym samym kolorem, tą samą tkaniną. I tak jak Wam mówiłam, pokazywałam właśnie te szafki nocne też domawiacie sobie, też możecie wybrać sobie kolor ich. Oni też mają nawet lampki też nocne, też chyba mają fotele, z tego co widzieliśmy, że możecie już sobie później to domawiać jakby do tej swojej sypialni.
Mają, tak. Tylko z fotelami chyba jest, wiesz co, yy, oni są ograniczeni kolorystycznie.
Mm. Tak, bo chyba fotele są właśnie białe bukle. No ale będziemy jeszcze patrzeć, najwyżej będziemy sobie coś tam dopasowywać później do sypialni. Z Markiem każdy montaż mebli to jest taka prosta sprawa. <laughs>
Dawaj panel.
Panel czy ten?
Panel.
A, panel. No dla ciebie. No to wyjątkowo prosto wygląda, no, no ale też trzeba umieć to zrobić.
No.
I też to, co mi się podoba, że można właśnie sobie domówić, nie ma tylko jakiejś tam ograniczonej liczby tych paneli, że na przykład, nie wiem, kupujecie łóżko i tylko tyle i tyle tych paneli, tylko można sobie, jak widzicie, domówić. My na przykład my mieliśmy taki kaprys, że do samego sufitu jednak robimy i można sobie domówić, nie musicie jakby od nowa łóżka zamawiać, nie? To też jest super.
Dokładnie.
Bo czasami w tych...
No i ja mówię, z tymi panelami, no to jest o tyle fajnie, o tyle fajnie, że na przykład czasami ludzie są tacy, że chcą na przykład sobie całą ścianę zrobić, nie?
Mhm.
No to też można, no bo to można, fakt, że trzeba by było trochę poprzerabiać czy tam coś, ale no jest to, jest to fajne, nie trzeba płacić milionów monet za to, żeby, prawda, wziąć i, i to zrobić, nie?
Tak, tak. No bo właśnie o to chodzi, że niektóre firmy mają tak, że na przykład zamawiacie sobie łóżko i macie tylko jakąś tam ilość tych paneli i, i, i jak chcecie sobie z- zrobić właśnie wyżej, no to musicie jakby znowu łóżko zamawiać, to, to jest dla mnie bez sensu. Dobra, został tylko jeden panel tutaj, który musi Marek tam gniazdko po prostu zrobić, bo musi wyciąć dziurę. I słuchajcie, stwierdziliśmy, że jednak podoba nam się, jak to wygląda w ten sposób, czyli nie robimy do samego sufitu jednak. Podoba nam się, że tutaj wystaje właśnie trochę nad oknem, że tu jednak jest taka przerwa, jest taki pasek. Gdybyśmy może robili jakby całą ścianę, yy, wiecie, bo można by było zrobić całą ścianę, na przykład gdyby tutaj nie było okien, no to wtedy fajnie by może to wyglądało do sufitu, ale nie, nie ma tego złego. Po prostu zostaną nam panele na, na wymianę, gdyby nam się one tam jakoś zniszczyły, zaciągnęły albo e, no coś tam by się, wiecie, przybrudziło też. Można to też fajnie prać, ale mówię, jakby się coś tam z tym bardziej wydarzyło, no to mamy dodatkowe panele. Nie, nie ma biedy. <laughs> Zawsze to się przyda. Przerwa na budowie, Mareczku,
Zdrowie na budowie?
na naszą codzienną suplementację. Jak widzicie, Marek ze mną pije kolagen od Primabiotic. Marek też lubi tą wersję sport, ale teraz jest promocja właśnie na ten kolagen ym, klasyczny, y, że jeżeli kupicie dwa takie duże opakowania, macie minus sto złotych i jak zawsze jeszcze ważny jest mój kod y, na thekretka dziesięć macie jeszcze dodatkowo minus dziesięć procent do tej promocji.
No.
Więc promocja, słuchajcie, trwa do dziewiątego marca.
Cheers.
Świetna sprawa na prezent na Dzień Kobiet, panowie. <laughs> Dla panów i dla pań. A zaraz jest później dziesiątego przecież Dzień Chłopaka. I można też fajnie dla swojego sportsmena na przykład y, zamówić kolagen.
No widzisz? No.
Ja wypiłam swoją dzienną dawkę witaminek i kolagenu. Mamy tutaj aż dwanaście, słuchajcie, witamin.
Mm. I ten smak. Uwielbiam ten smak. Wzmacnia nam to włosy, paznokcie, nawilża bardzo fajnie buzię, uelastycznia ją. Same plusy, dobrze już wiecie, bo już nieraz Wam o y, tym kolagenie wspominałam, więc pamiętajcie, promocja jest do dziewiątego marca, linka zostawiam Wam tutaj oczywiście y, na dole. Jeszcze, kochani, dodam, że y, jest to świetna sprawa, jeżeli podróżujecie, bo tak samo możecie go sobie zabrać do samolotu, do samochodu, do pociągu, gdziekolwiek jesteście. Jest to bardzo prosta forma, wygodna, nie musicie się męczyć z jakimś rozrabianiem tutaj proszku, czy brać nie wiadomo jak dużo rzeczy. Wszystko macie w jednej buteleczce, wszystko co potrzebuje Wasz organizm, żeby codziennie fajnie funkcjonować. Marek pojechał właśnie na futbol, a ja co? Jadę zobaczyć, czy, bo parę rzeczy jeszcze potrzebuję do domu. Jeszcze w sumie to dużo tych rzeczy potrzebuję do domu, ale uwielbiam jeździć do Home Goods, chociaż powiem Wam, że najbardziej lubię jeździć tam w okresie przed świętami Bożego Narodzenia, z tego względu, że jest dużo fajniejszych rzeczy i ja ostatnio właśnie tak zrobiłam, że dużo rzeczy kupiłam w tym okresie i tak samo było, jak budowaliśmy domy w górach, to też y, kupowałam bardzo dużo rzeczy właśnie w Home Goods, ale przed świętami. Teraz, no zobaczymy, może coś tam fajnego mi wpadnie. No to jedziemy. No dobra, zobaczmy, co my tutaj fajnego mamy z nowości. Uwielbiam Home Goods za to, że tu jest tak fajnie wszystko kolorystycznie poukładane stylami, e, fakturami. No co tylko chcecie, w srebrze, w niebieskim, tam macie złoto, tu macie drewno, tam e, czarny i biały kolor. Więc szukamy czegoś fajnego. Poszukuję na pewno jeszcze wazonów.
Good afternoon, all marshals and home goods shoppers.
Tego nigdy za mało.
Are you looking to enhance your shopping experience on this bad, marvelous Monday?
Jakie piękne. To jest piękne. W ogóle ten kolor jest chyba w ogóle taki najmodniejszy teraz ostatnio.
Well, why not go ahead and open the T J One card? With a card, you'll be able to save ten percent on first purchase upon approval, earn five percent back every time you shop, and have a card in your arsenal with no annual fee.
Widziałam, ale w ogóle no zobaczcie te tekstury. Te książki są też bardzo ciekawe.
So Ball is the magazine, you love saving money at Hoop Thousand.
Bardzo fajne są te książki. Nawet na prezent dla kogoś, żeby ktoś sobie w domu poukładał, ale mi akurat ta kolorystyka totalnie nie pasuje.
Go ahead and let any friendly sales associate know that you would love to join our club.
Powiem Wam, że ten wazon, czekajcie, zresztą ten też. <laughs> Ten jest mega, on jest wielki, ogromny, pięćdziesiąt dziewięć dolarów. On by mi pasował na wyspę. On by był taki duży właśnie do tych, do tych różnych e, gałązek, które planuję, żeby postawić go na wyspie. No piękny ten jest. Ten zresztą też jest bardzo ciekawy. Tylko ten już jest taki niepraktyczny, no bo jest mały tutaj, mała dziurka. Tu już za dużo się nie wsadzi. Ten to nawet można kwiaty później w nim wsadzić.
Bardzo fajne. Ten jest też super. Podoba mi się, ale ten jest za mały. Stanowczo za mały. Jest mnóstwo rzeczy jeszcze właśnie na Wielkanoc. Są tutaj takie zające. Ojejku, to jest plastikowe, to nie fajne. O, szukam takich właśnie gałązek, tylko żeby to było dłuższe. Za małe. Ale muszę wam koniecznie pokazać, jakie piękne dostałam króliki od mojej mamy i je teraz przywiozłam. Tutaj widziałam jedną parkę. Widziałam e, piękną parkę. Ostatnio jak byłam z Marka tatą. O, jest jeszcze ta parka, zobaczcie. No tak mi się podobała. Ale mówię, ona kosztuje dwadzieścia dolarów, więc sporo jak na ozdobę, słuchajcie, wielkanocną. Nie mam zielonego pojęcia, ile kosztują te czosnki, bo to są chyba kwiaty czosnku. E, nie mają ceny, ale są fajne. Idę je przymierzyć do tego wazonu, co widziałam tam na przodzie. O, mogłyby być jeszcze wyższe, ale tutaj by można było je tak, wiecie, chociaż nie, tak też fajnie wyglądają. Podoba mi się, jak to wygląda razem. Zobaczcie, jakie ładne talerze z zajączkami, taka ala stare robione. Po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeden. Bardzo ładny kolor mi się podoba też. Tu mamy kwiatuszki. Kochani, kochani, nic nie było. A kolejka? O rany, jakby coś za darmo rozdawali. Już niby sobie schowałam te rzeczy na górę, bo już zdążyłam to rozpakować i pochować, ale pokażę Wam, bo obiecałam Wam w sklepie, że pokażę, jakie piękne króliki przywiozłam od mojej mamy z Polski. Tada! Ten będzie super się tutaj prezentował w kuchni, to na pewno. Już mam na niego plan. On jest fajny, jak, jak widzicie, ma taki właśnie szampa-, w szampańskim złocie jest. Ma tutaj taką szachownicę czarno-białą. Super się tutaj będzie przedstawiał. Te dwa y, też źle tutaj nie wyglądają. Na, na, przed świętami na pewno będą super wyglądać, ale nawet też myślałam, żeby w łazience sobie postawić, albo gdzieś, wiecie, w sypialni jeszcze zobaczymy. O, w sypialni właśnie, będą bardzo fajnie wyglądać y, jako ozdoba taka właśnie świąteczna, wielkanocna. No przepiękne są te króliki. U mojej mamy one stały cały rok na, na, na półce. Bardzo one mi się podobały. Moja mama już o tym dawno wiedziała, bo ja w sumie sobie je zaklepałam na nowy dom i mama tak czekała, aż już będę miała na nie miejsce. No i tym razem jak byłam w Polsce, to mówię, mama mówi, zabieraj, <laughs> pakuję ci i je zabierasz, więc Były w, ze mną razem w bagażu podręcznym, dlatego jak widzicie są w idealnym stanie. A tu zobaczcie, jak sobie już to wszystko poukładałam. Oczywiście na chwilę, żeby tak zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Tu oczywiście docelowo będzie, znaczy ta cała szafka jest do przerobienia. Blat zostanie, jeżeli lustro się uda e, odzyskać, to odzyskamy, jak nie będziemy zamawiać nowe. E, wszystkie całe boki, wszystko będzie od nowa robione, mm, ale na razie jeszcze stoi, jest. E, I tak zobaczcie, jak pięknie te filiżanki od Loli. One są z, z Lamani. Bardzo ładne te filiżanki są. Mają tutaj takie złote wykończenia. No i z tym królikiem, jak to fajnie do siebie pasuje tutaj. No idealnie. Tylko mówię, później tutaj będzie stał ekspres, e, czajnik, pewnie jakieś półeczki jeszcze zrobimy. Zobaczymy, jak to w praniu tam będzie później wyglądać. Dobra, moi drodzy, kolejny etap w naszej sypialni przychodzi do mnie, czyli sprzątanie. Teraz muszę wszystko przygotować Markowi, żeby tutaj było, wiecie, odkurzone, bo już za bardzo chyba tutaj brudzić nie będziemy. Marek tylko będzie zaraz montował światła i będziemy już wszystko jakby dokręcać, stelaż, może i nawet położymy materac, zobaczymy. E, Więc ja się teraz zabieram za sprzątanie i w tym mi pomoże nasz odkurzacz centralny, który bardzo się cieszę, że mamy, który już nam fajnie działa i naprawdę jest to bardzo fajna i użyteczna rzecz. Dobra, lecimy, kurczę, z tym sprzątaniem. Widzicie, jedna lampka już wisi, ale co? Wisi krzywo na razie, bo pospadały klejnoty z niej.
Diamenty.
<laughs> Diament.
Diamenty pospadały. O. Hehe.
Hmm.
Kurde, ładnie. Podoba mi się.
Słuchajcie.
Zapal lampkę.
A można już?
Aha. O, patrz, nie działa.
Nie, no sam wyłączyłeś przecież.
Chyba tak, no. Zapomniałem. Dużo ludzi się pytało, jak to się w ogóle instaluje, jak ten. A więc to jest bardzo proste. To się instaluje w ten sposób. To ma takie klipsy i przykręcamy tylko szyny
Trzy.
I się wklikuje. I to jest cała filozofia instalacji właśnie tych paneli.
I najfajniejsze jest to, że jak na przykład znudzi nam się ten kolor,
To można...
czy faktura, to można całkowicie inne panele zamówić i macie już szyny i tylko wklikać.
No. Albo można nawet, nawet nie zamawiać, tylko można po prostu wziąć, wiesz, obciągnąć yy, nowym materiałem te poduchy.
No ale, no tak, ale to już masz więcej roboty, ale jak już...
No tak, ale Ania, to wiesz, bo tak to, to jeżeli byś musiała nowe kupić, to by ci przyszło, to tak jakbyś nowe łóżko kupowała.
Aha, czyli wszystko musisz.
Znowu. Wszystko byś kupiła.
Mhm.
A tak to byś sobie kupisz sobie tylko materiał, który ci się podoba. Może akurat taki, którego nie mają i samemu sobie wiesz. Przecież to nie jest, wiesz, to nie jest filozofia.
No nie, nie, to już jest bardzo proste.
No. Najważniejsze rzeczy są już zrobione. I tyle.
Teraz co będziesz robił? Powiedz.
Muszę przenieść to gniazdko i zrobić tak, jak tu jest.
Czyli musisz dziurę wyciąć w panelu jednym.
Tak.
W Aha, w ogóle przenieść bliżej. Nie.
Tak, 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 bo widzisz, bo tak to ono, ono było tu.
No tak, daleko.
No.
Mhm.
A po co mi tu, jak ja potrzebuję tu?
No tak. Jak po prostu będziemy... A może później sobie po prostu takie, wiesz, <laughs> zamontujemy.
Mm. Albo Alexę.
Albo Alexą pewnie będziemy gasić światło.
Mm.
Tak jak teraz mamy.
No.
No to później widzisz, dobrze, że mamy więcej tych paneli. To później jak już nam się <laughs> znudzą pstryczki, to możemy sobie, wiesz, całkowicie już usunąć.
Tak.
Tada! Kochani, skończone. Jejku, ale się cieszymy. Niesamowicie to wygląda. Zaraz y, przyniesiemy z Markiem a jeszcze materac, żeby się już nam tutaj prostował. No jest fajnie. Podoba nam się. O taki efekt nam właśnie chodziło. No i teraz wiecie, jakaś ładna pościel, jakieś ładne poduchy. No oczywiście jeszcze jakieś dodatki typu e, jakiś fotel fajny albo komoda. Na pewno też tutaj, nie, Marku?
No.
Coś będziemy...
Strasznie duża ta sypialnia jest.
<laughs>
Zobacz, no jak przecież powiesimy ten, powiesimy telewizor i, i się da się jakąś komodę pod spód.
Telewizor tu. Tak, po drugiej stronie będzie właśnie telewizor, komoda. Ja myślałam, że w jakimś fotelu. Żeby sobie...
No, fotel nawet można by było, wiesz co, tam wstawić, wiesz.
Wiesz, nawet tutaj można kanapkę taką malutką.
No. A są, wiesz, mają w tym, tym, właśnie w tym, w tym sklepie, co to kupiłem, mają takie specjalne właśnie te, w tym samym kolorze.
Mają. Ale mają ten kolor? O, wow. No to będziemy musieli coś popatrzeć.
No.
Ale na razie jest pięknie. Na razie Na razie niech będzie tak.
No, nie, fajnie jest, jestem bardzo zadowolony.
Tak, super.
Bardzo zadowolony.
Wyprzytulałam się do tego.
Nawet z tymi światłami, co myśleliśmy, że mm, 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 zmieniać, ale nie.
Nie, że chyba będziemy zmieniać, to teraz nam się bardzo podobają.
No, podobają mi się też, no.
Wszystko tak zaczyna do siebie pasować, naprawdę super. No to co, idziemy po materac?
Idziemy po materac, no.
No to idziemy.
Teraz to język.
<laughs> Strasznie to ciężkie.
No troszeczkę.
Ściągnę.
Co? Nie, no to spoko, to się to później poprawi.
Ściągnąłem się. Hmm. O Jezu, jakie to jest ciężkie. Wyciągnij tam. Trzeba prześcieradło kupić, nie?
No. I weź tam do też pokaż, zobacz.
Nie pozostało mi nic innego jak... Ja tu dzisiaj już śpię. Ja już nigdzie nie jadę. Zostaję tutaj. Niech sobie mi karę wlepiają. <laughs> Ja już nie jadę. Ja już mam sypialnię, mi już jest fajnie. Mam piękny sufit. Jejku, jaki ten sufit jest piękny. Dobra, kochani. Uciekamy dalej, tworzyć coś pięknego i widzimy się w kolejnych vlogach. Buziaki. Pa!